Siema, z tej strony Detektyw Nachos i witam Was w odcinku takim nietypowym, a mianowicie top 5 firm kredytowych w Polsce. To już zaczynamy szybko od pierwszego. Nie, od piątego. Piąte miejsce ma Soho Credit, oferując rrso o wysokości 671 biliardów 786 bilionów 817 miliardów 960 milionów procent. Żeby to nie był bait, to rzeczywiście tak jest, możecie sobie sprawdzić sohocredit.pl. Tutaj tylko jedną małą rzecz znalazłem. Kontakt to jest adres do korespondencji, ulica Postępu 14A. Rzeczywiście są głębokie wykopy. Dobra, no ale to taka mała ciekawostka. Przechodzimy do czwartego miejsca. Filarum.pl. Dużo się kiedyś reklamowało, teraz ostatnio jakoś nie widziałem reklam, ale rrso ma na poziomie 1 kwadryliona 840 tryliardy 544 tryliony 934 biliardy 630 biliony 400 miliardów. Nawet spore. I tak, tutaj już mam ciekawostkę dużo większą, a mianowicie taką, że Filarum, jak i Soho Credit mają coś takiego jak czat z konsultantem. No i skorzystałem z niego. Na początku napisałem do Soho Credit. Dzień dobry. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Mam pytanie, czy jesteście Państwo połączeni z Filarum.pl? Wydawało mi się, że jesteście Państwo ich konkurencją, a co ciekawe mają Państwo prawie identyczną stronę internetową. To potem Wam pokażę, że rzeczywiście jest. Szczególnie zakładka pytania odpowiedzi zawiera te same pytania i te same odpowiedzi. No i pani Żata. Nie jesteśmy połączeni z tą firmą. A jeśli mogę wiedzieć, dlaczego wasze strony są praktycznie identyczne? Nie posiadam takich informacji. W takim razie do widzenia. Dziękuję za rozmowę, do widzenia. Zakończono czat. O! Nie wiem, czy widzieliście, ale tutaj pan Marek coś tam pisał sekundę temu, ale przestał pisać. O, Marek pisze. Dzień dobry, dzień dobry, w czym mogę pomóc? Mam pytanie, czy jesteście Państwo połączeni z SoloCredit.pl? Ta sama gadka. No i tutaj napisał, że należymy do tej samej grupy kapitałowej. Nie jesteśmy połączeni z tą firmą. Należymy do tej samej grupy kapitałowej. I to, że pani Żaneta tutaj wykazała się po prostu Jak oszukać klienta? No, dobra. Kuki.pl, trzecie miejsce z RRSO wynoszącym 2350 kwadrylionów, 783 tryliardy, 473 tryliony, 829 biliardów, 883 biliony. No. Z ciekawostek to no, można wygrać hulajnogę elektryczną i chyba do nich też pisałem. Tak. Dzień dobry. Dzień dobry, nazywam się Jakub, w czym mogę pomóc? Mam pytanie dotyczące pożyczki. Mianowicie, gdy ustawiam jeden dzień i 10 tysięcy złotych, to w polu RRSO wyświetla się to, co tutaj. Plus, to nie jest dokładna liczba. To chodzi o to, że to jest tak jakby ta liczba pomnożona przez 10 do potęgi 28, ale ucina trochę, no i tak jakby nie ma całego napisanego. Jak mogę zobaczyć dokładną wartość? No i tutaj próbowało mi pomóc, z jakiego urządzenia pan, pani korzysta, jeśli z jakiegoś mobilnego, telefon, tablet itp., to proszę spróbować z poziomu komputera. Nie wszystkie mobilne przeglądarki poprawnie radzą sobie z naszą stroną, a ja sobie nie radzę z czytaniem. <laughs> Korzystam z komputera, który ponad wszelką wątpliwość powinien prawidłowo poradzić sobie ze stroną. Czy jest możliwość, aby spróbować z innej przeglądarki i czy wtedy problem się pojawia ponownie? I sprawdziłem na Operze, na której domyślnie korzystam, no to nie działało. Na Firefoxie, Microsoft Edge'u i Chromie. No i na wszystkich tych jest to samo. W takim razie prosimy o kontakt z naszą infolinią pod numer jakiś tam. Dobrze, dziękuję. No i po weryfikacji sprawdzimy ten oceń czatu. No debil, no. Debil. Debil z matmy. Debil z matmy. Dobra, już. Wystawiono komentarz. Ej. Drugie miejsce. Miloan. Pieniądze pod ręką. Niestety tutaj... Gdzie to jest ten? Niestety tutaj RRSO jeszcze gorzej pisze, ale wiemy, że jest na poziomie 165 kwintylionów. Bardzo dużo. Z ciekawostek to to, że oni mają kody promocyjne w ogóle u siebie. Jakieś pięciocyfrowe. 1, 2, 3, 4, 5. Nieprawidłowy, kurde. <laughs> Drugą rzeczą jest to, że mają swój blog, gdzie pojechać na majówkę. La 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 la. To jest taka mała ciekawostka. Już czym prędzej przechodzimy do pierwszego miejsca, którym jest Big Credit, proszę Państwa, z RRSO na poziomie 16 sekstylionów 495 524 kwintyliony 630 kwadryliony i 10 tryliardów. Bardzo duże. Największe, jakie udało mi się znaleźć. Co prawda możliwe, że ktoś miał większe, ale zazwyczaj strony mają tak jak vivus.pl, czyli jak ustawimy na jeden dzień, to jest po prostu 99999, mimo to, że jest większe od 99999 i no nie widać. No i do tego mam dwie ciekawostki. Po pierwsze jest jak połączyć, jak zwrócić, pytanie o odpowiedzi i oczywiście jak zwrócić później. No, usługa nie jest dostępna. <laughs> Oraz mają świetną obsługę klienta. No, rozmowa. Dzień dobry. Łączył się, BigRed.pl dołącza do czatu. Witam. No i ja. Mam pytanie dotyczące pożyczki. Mianowicie, gdy ustawiam jeden dzień i 10 tysięcy złotych, to w polu RRSO wyświetla się bla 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 bla, jak mogę zobaczyć dokładną wartość. Big Credit opuszcza czat. Dałem mu tylko przed jego opuszczeniem ten negatywny komentarz. Oczywiście zapomniał, bo mają świetne wideo swoje. No, nie wiem, co to ma do kredytów, ale okej, dobra. To ja już myślę, że to koniec odcinka. Elo.